Cześć, tu Ema ze sklepu drtusz.pl. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak szybko i sprawnie wydrukować zdjęcia na drukarce Epson XP5100 przy użyciu funkcji bezpośredniego wydruku z karty SD. Szybki i sprawny wydruk zdjęć. Zaczynamy od przełożenia karty SD z naszego aparatu do drukarki. Następnie wybieramy funkcję Wydrukuj zdjęcia. Na menu wyświetlacza pojawiają się różne układy. Ja wybiorę drukowanie zwykłego pojedynczego zdjęcia. W galerii widzimy zawartość naszej karty SD. Wybieram miniaturkę fotografii naszej drukarki. Aby zaznaczyć je do wydruku, naciskam plus, następnie ustawienia drukowania. Ja wydrukuję na standardowym rozmiarze zdjęć 4 na 6 cala. Umieszczam papier fotograficzny w szufladzie, błyszczącą stroną do dołu. Za pomocą suwaka dopasowuję rozmiar i zamykam. Sprawdzam na wyświetlaczu, czy wszystkie ustawienia wydruku się zgadzają. Rozmiar papieru się zgadza. Papier jest błyszczący. Wydrukuję bez obramowania. Klikam dalej. Naciskam przycisk Drukuj. I zdjęcie jest już gotowe. Jak widzieliście, bezpośredni wydruk z karty SD jest szybki i sprawny. Mam nadzieję, że wykorzystacie ten sposób w Waszych domach. Pamiętajcie, subskrybujcie nasz kanał.